Domowa szuflada na słodycze. Wiem, że też taką masz. Decydujemy, co brać, a co wydać. Albo wyrzucić. Naczosy, no zostawimy. Nieodpakowane beziki zostają. To kupił Kamil. Serowe wafle. Dla mnie tu, no ale się obrazi. Teraz będzie hit. Co to jest? Jakie były plany na te chipsy i chrupki? Masakra. Nie wiadomo, w którym roku otwarte ciastka. Te już chyba robią lekki wyjazd. To kupiłam wczoraj. Zostaje. Bardzo smaczne. Co to jest? Po prostu wiórki z niknaków, no I mean. Mam dwie paczki przeróżnych cukierków. Spróbuję je wydać. Ciasteczka czekoladowe chyba do wydania. O, bliźniaki tamtych okruszków. Lubię niknaki, dam im szansę. O, to z komunii, czyli mają 2 miesiące, ale niektóre pierniki w Toruniu w muzeum to widziałam, że po kilkaset lat miały, to te też przetrwają. Czy ktoś lubi czekoladę chili? Ja się nie zaliczam, ale jest nieotwarta, no to zostawię. Fasolki wszystkich smaków, ostra edycja. Nie wiem, czy ktoś się na to skusi. Pierniki, no jak to pierniki, pewnie z gwiazdki. Do widzenia. Chyba będzie part 2, pojemniki mam już pełne.